Dość ciepło się wypowiadasz o pracy selekcyjnej Franciszka Smudy, a powiedz, jak mieliście kontakt z trenerem w czasie mistrzostw? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, czy tobie nie brakowało biletów na najbliższe?
Jeśli chodzi o kontakt z trenerem, to na pewno trener, ja mogę porównać, jak było z trenerem Smudą w Lechu, a jak w reprezentacji. W Lechu mogę powiedzieć, że dużo ciężej się trochę pracowało niż w reprezentacji. Widać, że jednak trener też z nami, może z radą drużyny, powiem tak, z radą drużyny w jakimś stopniu, czy nawet tylko z kapitanem rozmawiał i wiedział, co można poprawić, czy powinniśmy trochę zmienić, żeby czy coś jest nie tak. I tutaj akurat trener pod tym względem się zmienił na dobre. A jeśli chodzi o sprawę z biletami, to wydaje mi się, że Kuba miał co innego na myśli. Wiadomo, że jednak emocje po meczu są tak wielkie, tym bardziej, że porażka to jednak może nie do końca myślał, nie to, że myślał, nie do końca chciał powiedzieć, powiedział to, co chciał powiedzieć. I wydaje mi się, że tu no, nieraz tak jest, no, po meczu jak ktoś jest zdenerwowany, czy po jakiejś sytuacji, to nieraz powie co innego i później robi się z tego wielka afera.
Ale to co twoim zdaniem Kuba chciał powiedzieć? Co twoim zdaniem Kuba chciał powiedzieć przez to?
Myślę, że wiadomo, że każdy, my, jak będąc w reprezentacji, też chcielibyśmy, żeby to wszystko wyglądało na europejskim poziomie, na światowym. Wiadomo, że reprezentacja to już jest najwyższy poziom. Tym bardziej, że wielu z nas ma porównanie, jak to jest za granicą i wydaje mi się, że na pewno jest kilka rzeczy, no nie ma oszukiwać, co się oszukiwać do poprawy i dlatego też Kuba może akurat taki wyciągnął pierwsze lepsze jakiś tam minus, który mu nie pasował i o to też chodzi, żeby ta reprezentacja funkcjonowała tak, jak powinna. No, reprezentacja to nie są kluby, reprezentacja powinna pod każdym względem być na najwyższym poziomie i wydaje mi się, że przynajmniej mam nadzieję, że to trochę też w jakimś stopniu zostanie poprawione.
A Łukasz Majchrzyk, Rzeczpospolita, prezes Lato zapewniał, że niczego wam nie brakowało. A od tej strony organizacyjnej też dbało to między innymi Tomasz Rząsa, czyli człowiek obyty w Europie. Czyli jak to w końcu było? Co nie domagało?
Znaczy nie, jeśli chodzi o pracę Tomka Rząsa czy nawet Konrada, to my nie mamy żadnych zastrzeżeń. Chyba tak jak i Państwo, Tomek Rząsa bardzo dobrze współpracował, nie robił jakichś tam wielkich problemów. My też byliśmy otwarci na wszelkiego rodzaju rozmowy. Ale chodzi o takie nawet nieraz niuanse, które się wydają, że są mniej ważne i to akurat podejście do niektórych spraw. Ja nie mówię, że organizacja w reprezentacji była zła, bo Konrad Kwaśniewski też robił co mógł, ale żeby wszyscy też inne osoby, które są związane z polską piłką, szły w tym samym kierunku i żeby po prostu robiły, może nie robiły, ale żeby podejście do różnych spraw było jak najbardziej profesjonalne.
A spodziewacie się, że u trenera Fornalika będzie taki sam podział ról w drużynie, jak był u trenera Smudy?
Ciężko mi powiedzieć. Wiadomo, że myślę, że pierwsze zgrupowanie, które będziemy mieli tak naprawdę już w jakimś stopniu po rozmowie, mam nadzieję, że będzie taka rozmowa z trenerem, z nowym sztabem szkoleniowym, że też się dowiemy, jak to wszystko ma funkcjonować. Na pewno trener też chce nam powiedzieć, czego on od nas oczekuje, jak to ma, jakie ma cele, jak chce to wszystko, żeby to zaczęło funkcjonować. Ciężko powiedzieć, myślę, że po pierwszych powołaniach już będzie wiadomo, jaką wizję ma trener Fornalik, bo tak naprawdę, tak jak powiedziałem, no ja trenera Fornalika nie miałem jeszcze przyjemności z nim pracować, więc cokolwiek mi teraz na ten dzień dzisiejszy cokolwiek powiedzieć, z tego względu, że po prostu nie mam żadnych wiadomości praktycznie na jego temat.
Robert, a tak szczerze, byłeś zaskoczony, kiedy usłyszałeś, że najpierw Waldemar Fornalik jest faworytem do objęcia schedy po Franciszku Smudzie, a później, że zostaje selekcjonerem reprezentacji Polski, czy nie było to dla ciebie jakieś wielkie zaskoczenie?
Znaczy od początku tak naprawdę wszyscy chyba wiedzieli, kto może zostać trenerem lub kto kandyduje, więc myślę, że wielkiego zaskoczenia no nie ma, no bo tak jak było powiedziane, już to wcześniej było, może nie wiadomo, ale były spekulacje, że największe szanse ma trener Fornalik i chyba były tylko trzy nazwiska, z tego co wiem, krążyły, można powiedzieć, w świecie, kto może objąć tą posadę. My żadnego wpływu na to na pewno nie mieliśmy. Wiadomo, że PZPN o tym decyduje i wydaje mi się, że to będzie wybór najlepszy z możliwych.
A czy to jest jakiś problem dla kadry, że piłkarze w niej, wy jesteście o wiele bardziej doświadczeni na arenie międzynarodowej, mistrzowie Niemiec, piłkarze Premier League, niż wasz selekcjoner?
Wydaje mi się, że tu nie będzie większego problemu, bo jeśli zobaczymy, że trener, tak mi się wydaje, że jeśli zobaczymy, że trener poprzez treningami czy rozmowę z nami ma swoją wizję i że to będzie, zacznie to funkcjonować tak jak potrzeba, to tu nie ma akurat największego problemu, czy trener trenował klub z Ekstraklasy, czy takie miał, czy inne osiągnięcia, bo każdy z nas zdaje sobie sprawę, że przyjeżdżamy na kadrę po to, żeby grać, żeby trenować i każdy chce iść po zwycięstwo. Ja jestem nastawiony na to, żeby tych zwycięstw było jak najwięcej. Nie to, że raz na 3, 2, co drugi mecz wygrywać, a raz przegrywać, tylko żeby tych zwycięstw i tych 3 punktów było jak najwięcej. Więc wydaje mi się, że jeśli trener będzie miał wizję taką, która będziemy zobaczyli, że idziemy w dobrym kierunku, a na pewno tak będzie, więc tu akurat nie widzę, żeby był jakiś problem.
Mówiłeś, Robert, że nie mieliście wpływu na wybór trenera, bo to jest oczywiste, ale rozmawialiście na pewno między sobą, wy kadrowicze, kto mógłby zastąpić trenera Smudę. Myślisz, że trener zagraniczny byłby lepszy niż polski? Z twojego punktu widzenia na przykład.
No teraz to już można gdybać, tak naprawdę trener został już wybrany i tego się nie zmieni, więc trener Fornalik, widząc jego pracę w Ruchu Chorzów, gdzie no z takim, no można powiedzieć, z niskim budżetem i w takim klubie poradził sobie już chyba drugi rok z rzędu z sukcesem, więc wydaje mi się, że to też świadczy o czymś, że nieprzypadkowo został trenerem. I myślę, że teraz już nie przyszedł czas na to, co by było, gdybyśmy wybrali takiego czy takiego trenera, tylko skupmy się na tym, co mamy i wydaje mi się, że powinniśmy nad tym najbardziej się zastanawiać, co zrobić, żeby ta kadra grała, żeby grała jeszcze dużo lepiej, można powiedzieć, niż na tych Mistrzostwach Europy.
Myślisz, że dogadasz się z Piechem i Jankowskim? Jak trafił do kadry?
Nie, na pewno nie będę miał problemów. Ja nie mam problemu z żadnym zawodnikiem, jeśli chodzi o dogadywanie się i nie widzę żadnych przeszkód.
Panie Robercie, z pańskiej perspektywy, jak pan ocenia grę Benisza w reprezentacji Polski, albowiem tutaj zbierał zróżnicowane opinie od skrajnie negatywnych po umiarkowanie pozytywne. I drugie pytanie, kto dla pana wyróżniał się w polskiej reprezentacji na plus z tych zawodników, których rzadko tu mogliśmy oglądać, typu Perquis, typu Polański, typu Tytoń nawet i tak dalej.
Jeśli chodzi o grę Sebastiana, to tak naprawdę nie mi oceniać. Wiadomo, że też Sebastian miał przerwę. Ja pomimo takiej długiej przerwy pokazał, że to nie grał na takim poziomie, żeby można było powiedzieć, że faktycznie miał taką długą przerwę. To też świadczy o tym, że jaka jego wola determinacji była, ale tak jak powiedziałem, no mi ciężko już oceniać zawodnika na innej pozycji, na którym tak naprawdę ja z boku go nie widziałem, bo na meczu byłem skupiony na tym, co ja mam robić. A mecz, szczerze powiem, no nie oglądałem drugi raz w całości, więc ciężko mi powiedzieć. A jeśli chodzi o drugie pytanie,
Wyróżniających się.
to wydaje mi się, że mówiąc o Perkisie, który dostał obywatelstwo, pomimo tego, że no, miał kontuzję ciężką i widać było, że ta ręka na początku zgrupowania dopiero po rehabilitacji pokazał, że nie stanowiła problemu żadnego dla niego podczas tych Mistrzostw Europy, choć wiele osób spekulowało, że on nie da rady po prostu się wykurować na te Mistrzostwa Europy i myślę, że to może też być ważny element naszej kadry na te eliminacje. I myślę, że też z kilku innych chłopaków, jak w środku pola, czy Oigo Polański, pokazali się na tyle dobrej strony, choć myślę, że też nie bez sensu, żebym tam kogoś teraz tak wyróżniał, bo ja każdego znam zawodnika jakie ma umiejętności. I myślę, że tutaj akurat pomimo tego, że przez całe 2 lata mieliśmy problem z obroną, to jednak ta obrona pokazała się, porównując to, co było jeszcze jakiś czas temu, parę miesięcy temu, a to, co się działo na Mistrzostwach Europy, no to świadczy o tym, że z takiego poziomu, jaki wcześniej prezentowaliśmy, poszli na poziom, można powiedzieć, na europejską, skoczyli na europejski poziom, bo jednak to nie było tak, że te drużyny atakowały zacięte, a mecz z Rosją pokazał, że jednak ciężko strzelić nam bramkę.
Robert, a czy już wiadomo, gdzie rozpoczniesz zbliżający się sezon? W jakim klubie?
No, przede wszystkim nie wiadomo, że w przyszłym tygodniu zaczynam treningi w Borussii Dortmund, ale tak naprawdę wiem, że te spekulacje trwają już od dłuższego czasu, ale ja już wielokrotnie powtarzałem, że dla mnie dopóki nic bardziej konkretnego, znaczy może nie dopóki konkretnego, ale bardziej jestem skupiony na tym, co mam zrobić ja, a nie ewentualnie kluby. Ja raczej te wszystkie obowiązki powierzam moim doradcom i menadżerom i dla mnie jest najważniejsze to, żeby ewentualnie przygotować się jak najlepiej do sezonu, wcześniej do Mistrzostw Europy, a na urlopie po prostu dobrze wypocząć.
To pytanie do Czarka w takim razie, bo kontrakt z Borussią cały czas nie jest przedłużony. Jak to odczytywać?
No dzisiaj mogę powiedzieć, że 19 lipca jesteśmy umówieni na spotkanie w Dortmundzie z władzami Borussii Dortmund. Będziemy rozmawiali na temat przyszłości Roberta. Tyle dzisiaj mogę powiedzieć. Myślę, że szacunek do tych ludzi, do tego, jak wspólnie pracujemy, wymaga, żeby najpierw porozmawiać z nimi na temat przyszłości Roberta. Czyli najpierw spotkanie, a później ewentualnie jakaś informacja na ten temat.
Robert, a powiedz jeszcze, bo wygrałeś praktycznie w Niemczech w Bundeslidze już wszystko. Zostaje tylko tak naprawdę gra z Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów. To będzie twoje główne wyzwanie w nadchodzącym sezonie. Jaką będziesz miał motywację?
Jeszcze Superpuchar jest 11 sierpnia. <laughs> Tego jeszcze też nie wygrałem. Ale wiadomo, że w tamtym roku w Lidze Mistrzów nam nie poszło. Były większe oczekiwania, ale bardziej chyba skupiliśmy się na Bundeslidze. W tym roku, z tego co wiem, Borussia jednak bardziej też kładzie nacisk na tą Ligę Mistrzów i nie będzie na pewno nas interesowała gra tylko w grupie, ale wyjście poza nią i dotrzeć jak najdalej będziemy chcieli, więc też musimy pamiętać o tym, że gramy na trzech frontach, do tego Bundesliga i Puchar Niemiec i musimy tak grać, żeby na tych trzech frontach wygrywać, gdzie w tamtym roku wygrywaliśmy tylko na dwóch, bo w Pucharze Niemiec i Bundeslidze, a ta Liga Mistrzów jednak nie poszła nam tak dobrze, to w tym roku jednak naszym celem jest wygrać na trzech frontach z sukcesami, bo wiadomo, że jednak Liga Mistrzów w tym roku będzie dużo ważniejsza niż zeszłoroczna.
Szanowni Państwo, jeśli nie ma więcej pytań, bardzo dziękujemy za Państwa obecność. Życzymy udanych urlopów dla tych Państwa, którzy się wybierają, a dla tych, którzy już pracują, to owocnej pracy. Raz jeszcze dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.